W wagonie urodziło się dziecko. Kiedy wprowadzano nas do wagonów, powiedziano, że sanitarny wagon jedzie z nami. A więc dobijaliśmy się do drzwi, wołając ratunku lekarza. Kobieta rodzi. No i urodziła. W czasie jazdy, bez pomocy, zbieraliśmy z kubków wodę. Przyjmowały nasze mamy dziecko. Dziecko nauczycielki, żony inżyniera leśnika. Urodził się chłopak. Został natychmiast ochrzczony, no bo przecież w takich warunkach nie można było postąpić inaczej. Naturalnie z wody. Piotr Paweł dostał na imię. Nazywaliśmy go później Pepe, łącząc obydwie literki. I kiedy na postoju wkroczył enkawudzista, to z wielkimi pretensjami i żalem nasze mamy skierowały się do niego, mówiąc, jak to? Wzywaliśmy pomocy. Kobieta rodziła. Nikt nie przyszedł. No i co? Padło pytanie. Mówi, no jak to co? No przecież poród. Urodziła czy nie? No urodziła. No to o co wam chodzi? Wyciąga karteczkę, ślini kopiowy ołówek i mówi, która to urodziła? No to ta podaje. No to zapisuje nazwisko. A jak imię? Mówimy i podkreślamy, że jest ochrzczony. Piotr Paweł. Dlaczego i Piotr i Paweł? Bo tak ochrzciliśmy. Zapiszę tylko Piotr. Nie, Piotr Paweł. Zapisał. Podumał, podumał chwilę, a potem mówi tak. To jest was już sześćdziesiąt jeden. I tyle ma dojechać na miejsce przeznaczenia. Koniec, kropka. Dojechał. Przeżył. Rozwijał się. Bardzo ładny chłopaczek. Chrzestnymi rodzicami był cały wagon. Chyba żadne dziecko nie miało pięćdziesięciu ośmiu ojców i matek chrzestnych.